Be careful what you manifest.
Jedziemy dzisiaj do meczetu i każdy, widzę, już od wczoraj o tym myśli, ma rozkminę. Zabieramy dzisiaj naszą nianię. Shalini też ma rozkminę. Jak powinnam być ubrana w tym meczecie? Co powinnam założyć na siebie? I have crazy stuff. To żeby to na to zarzucić, to wyglądam jak Maria. W jasełka grałam Maryję, ale też grałam, słuchajcie, diabła. W jednym roku grałam diabła i mama się śmiała, że tak spadłam trochę. Muszę być przygotowana na każdą okazję, na każdą sytuację, żeby mnie nic nie zaskoczyło, nie? Shalini, could you tell about your religion a little bit?
I'm Christian, Catholic plus Hindu, but I follow in Christian.
Yeah.
This is a culture of Tamil people. Like we are married, okay, we have to put the red one. If you are teenage and then widows, black.
Aha. Really?
No, no, no. Widows for without anything. Teenage, they will wear the black.
Okay.
It's a sticker. Like we can remove it like this and then.
Oh, yeah. Okay, let's go. We almost prepared for mosque.
Here we go.
Baby!
What is the smell?
This is the smell of the diapers.
No!
<laughs> You left the diapers in the car.
You left the diapers in the car.
One more time. Have a beautiful nap. You eat.
You're such a happy baby, but we need to cover your legs.
Oh no.
Should we get outfits over there? You think she is too colorful for the mosque? Oh, it's okay. It's beautiful, huh?
Color, no problem.
Oh, super. Okay. I take a white.
To jest piękne. Patrzcie na to. Ja to nawet... Zobaczcie, jakie to by było piękne. Może ja to sobie... O, Jezu, jakie to ładne. Moja mama to...
Let's try.
O matko.
What?
A już nie zdejmiemy tego.
Don't throw up now when we try it, please. Otherwise we have to buy it. Picture $1.
Nie można być w leginsach, nie można być nawet całej zakrytych, ale obcisło ubranej. Kochani, bardzo się cieszę, że udaje nam się teraz zwiedzić takie piękne miejsca. Max jest tutaj rezydentem ponad 8 lat, ma tu firmę i zawsze mieliśmy takie spotkania biznesowe. I ja nigdy nie byłam w tym meczecie, nigdy nie byłam, nie zwiedziłam jeszcze w sumie wielu miejsc, więc bardzo, to bardzo się cieszę, że teraz jest czas też większy na zwiedzanie. Moje kochanie.
You look like a beautiful salmon.
I expect a different comment.
Jedna z pyszniejszych cynamonek w moim życiu. Przechodziliśmy, nie wiem ile przeszliśmy, 4 kilometry? Może nie jest to jakoś dużo, ale na moje ostatnio plecy to dużo, więc to jest jak zastrzyk pozytywnej energii.
The smell is so nice. After all this, millions of people in the mosque coming here to a place of serenity and peace and total relaxation.
I am so tired. Maybe this is
Beautiful salty ocean air, right?
Oh yeah. We here, maybe.
Okay, you're here.
But I think we have to go here.
Resting note. <laughs> So finally, we did make our way to the mangrove and experience here shortly before sunset in beautiful Abu Dhabi. A nice walk above the water, experiencing beautiful, clear, crystal clear blue water with nice sand, nice mangroves, beautiful salty air. And yeah. Guys, we're playing a game.
Krabek!
Whoever sees the most crabs, okay? One.
Maybe.
Did you find this one? You found this one the first, so it's 1-1. I found 1-2. Okay. Because where you come from, you're hunting crabs with a stick. You're sitting in the water and waiting for the crab and then...
Kochani, takie momenty jak te, gdzie nawet gdzieś w sumie na końcu świata mogę karmić, przybliżają mnie oczywiście do naszego maleństwa. Są przepiękne momenty. Bardzo jestem wdzięczna, że mogę w ogóle karmić piersią. Każdego wieczora kładziemy się spać, to mam taką ogromną wdzięczność, że w ogóle mogę karmić, że jesteśmy razem. A to, jak możemy jeszcze podróżować i jak mały nam właśnie pozwala i nie płacze i jest z nami jakby takim cudnym kompanem, no jest ogromnie wzruszające też dla mnie i bardzo za to dziękuję, jestem mu wdzięczna. I chciałam powiedzieć, że właśnie takie karmienie nas przybliża, ale oprócz tego przybliża też mnie do siebie, bo jak jestem w takiej trochę koherencji, no, miłości, serca właśnie z umysłem, to też się uspokajam, też inaczej odczuwam, też dużą wdzięczność i naprawdę ten czas nasz wspólny jest magiczny.
Dzisiaj miałam taką refleksję, oczywiście jak to się mówi, podróże kształcą, ale rzeczywiście to poczułam dzisiaj, bo jak rozmawiałam właśnie z Natalią, która trzyma teraz kamerę i powiedziała mi trochę więcej o kulturze Natalka arabskiej. Powiedziała o kobietach, jak wygląda to u nich, jak one też jakby podążają tą drogą, że się, wiecie, okrywają. Ojej, jeśli chodzi o rozwody, <laughs> klapka zgubiłam. Jeśli chodzi o rozwody, jak wygląda ta sytuacja, że mężczyzna może się rozwieść, na przykład, słuchajcie, mówiąc, że już chce się z tobą, z kobietą rozwieść, wystarczy 3 razy przy jakimś świadku i może już być rozwiedziony. Oczywiście kobieta nie ma takiej możliwości. Ale wiele rzeczy, które są jakby dalekie od tego, co u nas w Polsce się dzieje, plus to, jak rozmawiałam z Shalini, która pochodzi ze Sri Lanki, i powiedziała, że u nich jeśli nastąpi rozwód, to jakby kobiety są brane pod uwagę, że coś im naprawdę poszło w życiu nie tak, że coś jest z nimi nie tak, no może u nas <laughs> w Polsce również, ale na przykład u nas mamy łatwość w znalezieniu jeszcze kolejnego partnera, u nich już jest inaczej, bo oni na przykład gossip powiedziała, że obgadują siebie wokół, że coś było z tą kobietą, z kobietą właśnie, głównie obwiniają kobietę, bo to powiedziała, że obwiniają kobietę właśnie, że coś poszło w tej relacji nie tak. I moja refleksja z dzisiejszego dnia, czerpiąc od kobiet, będąc w tych miejscach, jest taka, że słuchajcie, czasami po prostu nie doceniamy tej naszej Polski, tego naszego kraju, ale naprawdę jak my kobiety, jeśli chcemy być w tej naszej sile, to my możemy w niej być, a w innych, aż mam ciarki, a w innych miejscach i w innych kulturach i w innych krajach często no, nie mamy tego przyzwolenia. Nie możesz być sobą, nawet nie możesz siebie odkrywać i w sumie może się okazać, że przez całe życie nie wiesz, kim jesteś. Idziesz za jakąś grupą albo chcesz się po prostu asymilować z tymi ludźmi, którzy przebywają w tym danym miejscu, więc dostosowujesz się do tego. I powiedziałam Shalini, jak podróżuję, jak widzi to, co się dzieje w innych krajach, jak się czuje. I powiedziała, no tak, widzi, że to nie jest do końca prawda, że musisz mieć jednego mężczyznę do końca swojego życia, nawet jak jesteś nieszczęśliwy, nie? Więc jak wyjeżdżasz, to rzeczywiście możesz widzieć więcej, możesz widzieć kultury i możesz bardziej docenić swój kraj. To, co właśnie bardzo, bardzo doceniam, że mamy taką możliwość być wolne.
My baby.
He didn't laugh like this before. It's like the first time he's really laughing like this. He's like smiling. He's like, eh! But now he's proper laughing. This is so beautiful.
Has the tears in the eyes?
No, yeah, almost. No, no. No.
Yes, yes.
Do I? Yes, yes, yes. <laughs> Yes, yes.
One word to describe today's day.
Freedom!
Amazing!
Adorable.
And you? And you? Exactly.